Jak podoba się? <laughs> Pomachaj. Tam gada, jest naturalnie. Piękne łowisko. Ale zobacz, ile tam rybek jest. Grzegorz. Małych, aż się roi. Bo tu lin chodzi, ale pieni. O, ryje. Lin. Łódeczkę sobie można wziąć. Jak fajnie? To jedziemy na Zagłębokcze? Fajnie tu, nie? Gdzie? Tutaj? Opłacisz z kartą. No. Łódkę możesz sobie pożyczyć. Jeżdżę sobie z przyjacielem, z Grześkiem, on się odwróci, tam dalej stoi. Jezioro to jest piękne, pomosty. To jest jezioro Rogóżno. Pięknie.
Są pomosty, dużo rybek małych. O, ale tego jest. Do stawu mi się takie coś przydało. Oto kwitnące, super. Amury, tu są karpie, liny. Wszystko tu jest węgorze. Ale tu jest tej drobnicy. Tutaj jest to do bólu. O, konie z krasnopióra, takie duże. Małych dużo jest krasnopiórek. Są trzciny. Tu jest ładnie. Tu imprezy robią. Górnicze. Ośrodek wypoczynkowy Rogòżno. Piękne lilie. O, taka lilia to do stawu mi się przydała. Ale ładna lilia. Spód. Grzegorz, taka lilia to mi się do stawu przydała. Ładnie kwitnie. Super. Ale poszedł karpisko. Tylko Grzegorz wir poszedł. Pod wierzchiem był, ale duży. Ile? 8. To trzciny są. Chodzi pod samymi liliami. Tylko lilie się ruszają. Tu ładne amury też są. Mhm. Te tam dalej domki są nowoczesne. Tam dalej nowoczesne. Takie eleganckie. Jak fajnie tu? Tutaj imprezy były rodzinne ostatnio. Tu scena jest. Ładnie się leci, nie? Mój też ładnie idzie, nie?
No, ładnie leci.
No, tylko jak zwalniam, to mi słyszę, jak ten pasek dyrdoli, jak łapię go. Musi być pasek nowy, nowe sprzęgło, nie? Jak stare sprzęgło, to tak właśnie jest.
Przejdę się jeszcze. Zobaczę. Ośrodek wypoczynkowy Rogòżno. O taki pontonik masz, Grzegorz?
Gdzie? Ja nie mam.
To jest dobry ten ponton na karpia.
Ja nie mam żadnego.
Silnik przyczepiasz i sobie lecisz. Per, per, per.
No jak pęknie, tylko nie daj Boże, to strzeli tylko.
To wojskowy. Koliber.
Węgle już.
No. Wiesz, Grzesiu, ile nagrałem już film? 2400.
Nie firmowce.
Co?
Nie firmowce mówię.
Przecież tłumaczę. Idę się jeszcze przejdę tutaj i będziemy jechać. Nie? Tu jest chyba głęboko. Aby skoczył, to po same uszy. To możesz sobie łódkę wypożyczyć i się przepłynąć.
Wiem, to
Patrz, jak tam ryba chodzi. Zobacz, jaka fala idzie. Tak jakby ktoś zanęcał. Ale coś poszło dużego, ty. Od tych szuwarów. Przejdę się. Patrz. Jak pieni. Lin chodzi. Zobacz, jak pieni. To jest lin. Widzisz, jak pieni?
na tych liliach.
To jest lina sprawka. Lin taki pieni.
A coś chodzi, no faktycznie, ja pierdolę.
A o, tam też. I tam zobacz, co się trze.
O kurwa. Patrz. Coś się trze, no.
Ta, lin teraz się trze. A co?
A to karp.
Karp? Może?
Ja pierdolę.
Idziemy tam, zobaczymy dalej.
Ty, może byśmy się na rybę wybrać. Ja pierdolę.
No, czemu nie?
Zapytam się, ile zezwolenie na jeden dzień tak.
No, dużo nie kosztuje. Później ja się sam zapytam, ale muszę mieć kartę. Tam zobacz, jak tam pie.
Ja mam opłaconą przecież.
A ja nie opłacałem. Na twojej kartę może obić dwóch osób, ale po jednej wędce.
Ale nie, no co ty, nie może.
No jak?
Jak ma opłaconą kartę.
Ja mam kartę, ale jeszcze nie opłacałem.
A zresztą nie wiem.
Ale się tu trze coś.
Ale pięknie, ja pierdolę.
Patrz, patrz, o tutaj, blisko, ty, nie tutaj, patrz, o tu co się dzieje, patrz, patrz.
Pytają.
Zobacz, co się dzieje. Całymi stadami chodzi.
No. Ale to by łapą, ja pierdolę.
Bo tu byś rzucił w to i bajka, ale piana idzie. No.
Ja pierdolę.
Co to się trze teraz? Zobaczcie, co się dzieje, jaka piana. Tam też i tu. Coś się trze. Zobaczcie, jaka piana. Tu i tu. Ale piana. Jakoś tu były kiedyś stare pomosty. Te słupki przecież są. Później przerobili. Zaś piesek Grzesiek, jesteśmy na wczasach. Tych rogożyńskich lasach. <laughs> W promieniach słonecznych opalamy się. Tap, tap, tap.
Dobra, uciekam, jadę do domu, do siebie.
Co? Nie wiem, coś się trze. Coś stadem chodzi.
No.
Ale tu. Tu po tych szuwarach.
Jana.
Dobra. Ja jestem Poland, Henio Bryczek, światowy youtuber. Jestem w ośrodku wypoczynkowym Rogòżno. A przejechałem się z kolegą, przyjechał do mnie z skuterkiem też. I przejechaliśmy się tutaj zobaczyć, co tu na tygodniu się dzieje. Tak po prawdzie ludzie przyjeżdżają i wędkują sobie. Dla wszystkich wędkarzy i dla wszystkich motocyklistów życzę wszystkiego dobrego. Tak trzymać.